Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym Studiu Q cztery. Po mojej przerwie, bo to taki okres y, grypowy, można powiedzieć, <laughs> grypowo-przeziębieniowy. Chyba wiosna idzie. Mieliśmy o pogodzie nie rozmawiać.
E, no tak, ale wiosna jest teraz tematem politycznym, więc no, no pewnie idzie.
A, a, to tak, rzeczy, a o tym nie pomyślałem.
No.
No tak, a właśnie, a jak jesteśmy przy tym temacie politycznym i przy wiośnie, oczywiście mówimy tutaj o nowym projekcie yy, byłego prezydenta Słupska, pana Biedronia.
No.
Yy, ma to szansę bytu, jak pan uważa?
Myślę, że tak. Ja z e, zainteresowaniem przyglądam się, zresztą bardzo dużo moich kolegów e, tam e, działa. E, I hasła, które są jak gdyby w tym fundamentem wiosny, wydają się, ta, że to są takie hasła, które no, dla części elektoratu zawiedzionego może jednym czy drugim ugrupowaniem, czy trzecim ugrupowaniem, no mogą być interesujące, biorąc pod uwagę też fakt, że zawsze w każdych wyborach w naszym kraju jest pewien elektorat, który nie głosuje na tę partię głównego nurtu, tylko szuka alternatywy.
Szuka alternatywy, no tak.
I jeśli chodzi o tą alternatywę, to partia Wiosna wydaje się bardzo taką zdroworozsądkową alternatywą, chyba jedną z najlepszych, jakie w ostatnim, w ostatnich latach się pojawiły.
Mhm. No tu nikomu reklamy nie robiąc, ale ostatnio pan Biedroń właśnie był we Włocławku, tak, odwiedził mnie tutaj spotkanie z mieszkańcami i przynajmniej no, ta koncepcja, którą przedstawił na początku, trzymała się kupy, jeżeli można w ten sposób powiedzieć. Ale my nie o wiośnie. O wiośnie pewnie bliżej będziemy rozmawiać przy okazji wyborów parlamentarnych, a tych wyborów w tym w ogóle jakoś to w poprzednim roku wybory samorządowe zresztą bardzo ważne, maraton, tak?
Maraton wyborczy. Tak.
Teraz wybory europejskie przed nami i za chwileczkę wybory parlamentarne. No właśnie, ale po wyborach, ja pamiętam, ostatni raz to chyba rozmawialiśmy, e, jeszcze było przed wyborami, tak, e, no tak. Jeżeli ja mogę to tak podsumować, to skończyło się e, Chyba, chyba dobrze tak naprawdę. Co prawda nie udało się zdobyć, zdobyć, no, wygrać, jeżeli chodzi o wybory prezydenckie. Natomiast no, rozmawiamy, proszę Państwa, z Krzysztofem Kukuckim, obecnie zastępcą prezydenta Włocławka, więc tak naprawdę sukces jest.
Czy, czy to jest sukces, to pewnie będziemy to oceniać za pięć lat, jak się kadencja skończy.
Wyborcy ocenią, tak.
Tak.
<laughs>
I to naprawdę nie chodzi o mój sukces, bo ja miałem swoje życie poukładane i zawodowe, i, i te polityczne, i jak gdyby to, czy mój sukces, czy nie, to nie ma znaczenia. Ja bym chciał, żeby mieszkańcy po tych pięciu latach ocenili, że to był sukces dla Włocławka i przyznam, że mocno nad tym pracujemy. Dużo jest takich przesłanek, które pozwalają mi być optymistą w tym zakresie. Ta współpraca na razie póki co A, a, a to jest sześćdziesiąt kilka dni, kiedy faktycznie pełnię tą funkcję.
Zresztą Mhm.
E, układa się dobrze. Nie chcę zapeszyć, ale dobrze.
Takie zalążki, <laughs> zalążki takiej współpracy miały miejsce jeszcze wtedy, kiedy był pan przewodniczącym Rady Miasta, tak? Bo można, była, można powiedzieć, że było to takie porozumienie pomiędzy właśnie klubem radnych S L D, tak?
Ale to mówimy o którym razie, bo, bo my dwa razy jak gdyby chodziliśmy do tej rzeki.
No tak. Znaczy po, po, poprzednia kadencja była w ogóle zupełnie jakoś taka była dziwna, przedziwna.
Raz tak, to zostało brutalnie prze, prze, przerwane przez ambicje właśnie te indywidualne.
Mhm.
To, co ja odciąłem na początku naszej rozmowy, że to tak naprawdę nie ma znaczenia, czy to jest mój sukces, czy nie, liczy się sukces miasta. No to właśnie w tamtej kadencji e, zwyciężyło to, to myślenie, że najważniejszy jest czubek własnego nosa i no, część niestety radnych e, no, ten czubek własnego nosa postawiło nad e, interesami miasta, no i skończyło się jak się skończyło. Ja jestem zwolennikiem po prostu działania. My, ja to mówiłem i poprzednim razem, i teraz w tej kadencji, że my oczywiście najłatwiej byłoby usiąść, najlepiej gdzieś za ekranem monitora krytykować wszystko, mówić, że można to zrobić lepiej i tak dalej. Tylko że to nic nie zmienia, nic, niczego nie daje kompletnie. I ja jestem zwolennikiem jednak działania i brania odpowiedzialności, i próbowania nawet krok po kroku, małymi nawet kroczkami e, tą rzeczywistość i, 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 i to nasze otoczenie zmieniać. I stąd tak jest, jak jest.
No tak. Ja, jeszcze jako kandydat na stanowisko prezydenta rozpoczął pan pierwszy, tak naprawdę oficjalnie kampanię, tak kampanię wyborczą i, i to warto zauważyć, zresztą podkreślam to za każdym razem, że tak naprawdę miał pan przygotowaną całą koncepcję i od razu wyjawił pan karty, tak? Mówimy tutaj o tych filarach, na których tak opiera się ten program. Te filary są cały czas, funkcjonują?
No tak, tylko że trzeba zwrócić uwagę, że ja swoją osobą mam, jak gdyby mogę gwarantować część tylko, za którą mam osobistą odpowiedzialność, natomiast zanim doszło do porozumienia z prezydentem miasta, z panem Markiem Wojtkowskim, no, analizowaliśmy te filary i pan prezydent wyraził chęć wejścia jak gdyby w ten program budowy lepszego Włocławka.
Mhm.
To się dzieje, jak mówiłem o poprawie dostępności chociażby transportu zbiorowego autobusów M P K w kampanii wyborczej, to,
No tak, tu, tu czeka, czeka nas tu mała rewolucja, okazuje się, tak?
to tak, to już ta rewolucja zaczęła się dziać pod koniec ubiegłego roku, kiedy wspólnie jeszcze jako przewodniczący Rady, wspólnie z prezydentem miasta uczestniczyłem w spotkaniach ze związkowcami. Wówczas udało się zagwarantować zwiększenie środków w ogóle wydawanych z budżetu miasta na transport zbiorowy. I to ma przełożenie dla kierowców i dla pracowników M P K oczywiste, bo, bo dostali podwyżki, ale też ma, a może przede wszystkim ma przełożenie na życie mieszkańców Włocławka, dlatego że w tym roku dysponujemy większą ilością wozokilometrów, czyli tego, to jest taka zmienna, którą zamawiamy u operatora U M P K i, i, na, i, i, i te wozokilometry przekładają się oczywiście na, na ilość kursów i na linię.
Mhm. Na ilość kursów. Mhm.
I za chwilę właściwie będziemy mieli zrealizowane wszystkie postulaty, z którymi mieszkańcy do nas się zwracali, czyli za chwilę uruchamiamy kolejne kursy na czwórki, dziewiętnastki, ósemki, w tym też na kursy na Rybnicę. Uruchomiona już została całoroczna linia, całoroczna, bo dotąd była sezonowa, linia na Pińczatę. Więc te, no powoli się to zmienia. Teraz pracujemy nad, przygotowujemy tak naprawdę i analizujemy możliwości wprowadzenia pilotażowo na jednej linii to, o czym mówiłem w kampanii wyborczej, czyli tak zwanych taktów, tak żeby z każdego przystanku dana linia odjeżdżała co piętnaście minut, autobus odjeżdżał co piętnaście minut, tak żeby mieszkaniec wiedział, że jak idzie na tą linię, to maksymalnie piętnaście minut będzie czekał na autobus, no, zakładając, że mu właśnie sprzed nosa, za przeproszeniem, ucieknie, tak?
Aha. No tak. No nie każdy śledzi rozkłady jazdy, tak? A w tym momencie sprawa jest bardzo...
Dokładnie. Chodzi o takie intuicyjne, zobaczymy.
Aha.
Będziemy bardzo wnikliwie przyglądać się temu, jak to zafunkcjonuje. Jeśli zafunkcjonuje, jeśli mieszkańcy Włocławka, mieszkańcom Włocławka się to spodoba, no w kolejnych latach byśmy wtedy proponowali kolejne linie, które też w takim takcie by funkcjonowały.
Ale komunikacja miejska to również ta komunikacja dotycząca innych środków transportu. A właśnie, ostatnio pojawił się, zwróciłem na to uwagę, pojawił się taki, e, taka zapowiedź, można <laughs> powiedzieć, na Facebooku, informacja o rowerze miejskim.
Tak.
Co, na, na czym ten pomysł polega?
E, O rowerze miejskim też mówiłem w kampanii wyborczej, ale niezależnie od tego, co ja mówiłem, w budżecie obywatelskim pojawił się postulat, który zyskał największą ilość głosów i jak gdyby został wybrany, że w budżecie obywatelskim faktycznie na ten rok mamy stworzenie roweru miejskiego.
Mhm.
Te założenia, które wnioskodawcy nam narzucili, jak gdyby, mówią o tym, że mamy kupić dwieście rowerów i utworzyć trzynaście stacji tych rowerowych.
Mhm.
I jesteśmy po dwóch spotkaniach z wnioskodawcami, to są uczniowie zespołu szkół technicznych, bardzo fajni młodzi ludzie, z którymi na tych dwóch spotkaniach wstępnie oczywiście określiliśmy lokalizację tych stacji rowerowych. Teraz Wydział Dróg i Transportu Zbiorowego analizuje możliwości faktycznie w tych miejscach, czy są możliwości prawne, żebyśmy te, te stacje zlokalizowali.
Te stacje zlokalizowali po prostu, tak?
Natomiast jednocześnie szukamy jak gdyby w kraju najlepszych rozwiązań, najlepszych rozwiązań, które sprawdziły się funkcjonowania roweru miejskiego, biorąc też uwagę, pod uwagę te wytyczne, które od wnioskodawców daliśmy.
Mhm.
One nam trochę ograniczają pole manewru, to, to muszę powiedzieć, dlatego że wnioskodawcy założyli od razu zakup rowerów, a to też rodzi za sobą konsekwencje serwisowania i tak dalej.
No zgadza się.
Niektóre miasta, samorządy jak gdyby wynajmują tylko usługę i te rowery nie wchodzą na majątek, ale wtedy ten operator jest też jak gdyby zobligowany do serwisowania i zajmowania się tym. Tak jak powiedziałem, szukamy najlepszego rozwiązania. Jedno jest pewne, chcemy ten rower miejski połączyć też z biletem miesięcznym na M P K, żeby to były transporty, które się uzupełniają, ekologiczne transporty, które się uzupełniają.
Mhm.
Nie chcę mówić tutaj o szczegółach, ale myślę, że osoby, które będą miały wykupiony bilet miesięczny, będą miały pewne preferencje w korzystaniu z roweru miejskiego.
Mhm. No tak, sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie. Wielokrotnie widziałem w innych miastach, czy w innych e, krajach, że ten rower funkcjonuje. Jest to ciekawa forma, tym bardziej, że w pewnym sensie możesz też się samofinansować, tak? Bo przecież taki rower jest fajnym nośnikiem reklamy chociażby.
Ale też, no, też te rowery nie będą za darmo. To jest też tak, że, że za użytkowanie takiego roweru no, użytkownik musi zapłacić.
Mhm.
No, tak jak jeździ autobusem.
Jakąś tam opłatę, tak. Aha.
Czy to się finansuje? Chyba aż, chyba to się nie spina w sensie ekonomicznym.
Myślę, że nie, ale tak.
Natomiast, natomiast jeśli spojrzymy na kwestię zdrowia, na kwestię ekologii, to zdecydowanie promocja transportu zbiorowego, rowerowego, to nam zdecydowanie wychodzi w bilansie na plus.
Aha. Ekologicznego, tak. Tak jest. No, oprócz tego jeszcze kilka y, różnych pomysłów rewolucyjnych chociażby. Y, a wracamy do pomysłu y, między innymi basenów otwartych, tak? Ten pomysł był do, dość mocno, że tak powiem, y, tutaj promowany, tak? Podobne takie obiekty są w Toruniu, we Włocławku też takie baseny mają powstać.
Tak, to nie jest nic nadzwyczajnego. Faktycznie chyba czwarty teraz kompleks w Toruniu jest projektowany. My mówiliśmy o tym w kampanii wyborczej, że takie letnie baseny mogłyby powstać właśnie mając w głowie to, co się dzieje w Toruniu. W budżecie radni wyrazili zgodę na to, żeby ten projekt się znalazł i my już jesteśmy po podpisaniu umowy z firmą, która wykona dla nas P F U, czyli program funkcjonalno-użytkowy. Na podstawie tego programu będziemy szukać wykonawcy, który na zasadzie zaprojektuj, wybuduj te baseny zrealizuje. Niestety, no tutaj muszę powiedzieć, że mimo tego, że decyzja zapadła w lutym, to już jeżeli chodzi o baseny, to jest temat trochę spóźniony.
Mhm.
I jeszcze decyzja ostateczna nie zapadła, ale jeżeli nie będziemy w stanie, a chyba jednak nie będziemy w stanie w tym roku na pierwszego lipca tych basenów otwartych uruchomić, to będziemy chcieli podpisać umowę z wykonawcą także na pierwszego lipca roku dwa tysiące dwudziestego baseny były. Baseny, lokalizacja wstępna jest wybrana przy ulicy Wysokiej, w okolicach projektowanego, czy zakładamy, że do sprzedaży będą tam działki mieszkaniowe na ulicy Lisek, czyli po tej stronie, gdzie dawniej były tereny zieleni miejskiej, ale też badamy inną lokalizację bliżej basenu międzyosiedlowego przy ulicy Wysokiej.
Aha.
No tutaj zostawiam pole do popisu dla inżynierów i dla fachowców.
Tak jest. Na, na koniec naszej rozmowy jeszcze muszę zadać to pytanie, no bo funkcja zastępcy prezydenta jest nową funkcją na pewno w życiu i w portfolio, tak, Krzysztofa Kukuckiego. E, tak naprawdę, mm, czy to jest to, czego, czego pan się spodziewał po, po pracy jako, ja, jako zastępca prezydenta?
Hmm.
Bo na pewno musiało nastąpić zderzenie z rzeczywistością, tak?
No pewnie to zderzenie z rzeczywistością następuje każdego dnia, natomiast y, przyznam się, że mam nadal bardzo dużo satysfakcji z tej pracy i to jest y, jak gdyby wszystkie inne względy, które niekoniecznie były korzystne dla mnie, biorąc pod uwagę, podejmując się tego wyzwania, idą w, na bok, bo satysfakcja, możliwość kreowania, możliwość pracy, też mam naprawdę fajny zespół i dyrektorów, i pracowników bardzo kompetentnych, z którymi praca to jest zaszczyt i naprawdę duża przyjemność. I, i widzę w nich też tak dużo takiej chęci, by, by odmieniać nasze miasto na każdym kroku. Więc, więc tutaj jestem zadowolony. Dzisiaj mamy pierwsze konsultacje społeczne odnośnie Woonerfa.
Mhm.
Ja pracowników, utworzyliśmy sobie taki zespół Do spraw Woonerfa. Pojechaliśmy do Łodzi, Łódź, stolica Woonerfa, polska stolica Woonerfa, bo tam pierwszy Woonerf w naszym kraju powstał, a po tym pierwszym kilkanaście kolejnych. Objechaliśmy je, mamy w głowie, jak to wygląda. Poprosiliśmy również, no poprosiliśmy we współpracy z Politechniką Poznańską, ogłosiliśmy konkurs dla studentów. Dzisiaj konsultacje społeczne, które dadzą nam taki ostateczny wkład, w cudzysłowie, do kotła dla studentów. Studenci mają semestr letni na to, żeby tą koncepcję przygotować. W tym roku zakładamy projekt i dużo sobie obiecuję po tym projekcie Woonerfu na trzeciego maja, ale w międzyczasie już też rodzą się kolejne pomysły, bo no, dysponuję już opracowaniem możliwości przejścia czy połączenia bulwarów z Parkiem Henryka Sienkiewicza. Ja o to jeszcze jako radny o dwie kadencje temu postulowałem w interpelacji.
Aha.
No trochę czasu minęło, już mamy ekspertyzę, ekspertyzę, która nam mówi, że oczywiście technicznie taki przecisk jest możliwy, natomiast no, trzeba się zastanowić, czy dla przecisku pod mostem, czy pod ulicą Wyszyńskiego, który łączyłby bulwary i Park Henryka Sienkiewicza, jesteśmy gotowi wydać osiem milionów na sam przecisk plus dwa miliony na remont mostu. Wydaje mi się, że niekoniecznie. Stąd też mam nadzieję, że radni wyrażą zgodę. Proponuję wspólnie z prezydentem taki wniosek na najbliższą sesję, między innymi taki wniosek na najbliższą sesję o zmiany w budżecie się pojawił i, i radni zdecydują, czy będziemy projektować Woonerf na ulicy Piwnej. My dzisiaj kończymy właściwie z Słodowo w ramach tego projektu też jest już właściwie zbudowana ścieżka pieszo-rowerowa od ulicy Wysokiej wzdłuż Zgłowiączki do Wyszyńskiego i faktycznie na Wyszyńskiego wychodzi, na ulicę Wyszyńskiego wychodzi na wysokości ulicy Piwnej.
Aha.
I gdybyśmy w ulicy Piwnej jak gdyby przedłużyli taki charakter parkowo, pieszo-rowerowy i, i, i też samochodowy oczywiście, mieszając te proporcje, to wydaje się, że wydaje się, jestem przekonany o tym, że dużo taniej uda nam się w sposób taki ładny połączyć bulwary, połączyć przystań z Parkiem Henryka Sienkiewicza. No i, i będzie, i będzie no, jak gdyby kolejna rzecz zrealizowana.
Takich rzeczy to ja bym mógł mówić dalej o monitoringu na Sudowie i tak dalej, i tak dalej.
To samo chciałem powiedzieć, tak, że tych pomysłów jest bardzo dużo. Oczywiście to jest pierwsza, pierwsza z rozmów e, z panem Krzysztofem Kukuckim, zastępcą prezydenta Włocławka e, w tym roku na pewno, tak, w tym roku, ale na pewno nie ostatnia, proszę Państwa, a, a będziemy jeszcze rozmawiać o, bo, bo tematów jest do rozmowy tak naprawdę.
Jest bardzo dużo i o inkubatorze możemy rozmawiać, i o Banku Światowym i tak dalej, i tak dalej.
E, tak jest.
Tych...
Tak czy inaczej, no na pewno w tej chwili nie, najmłodszy już nie samorządowiec, tak, ale w historii jeden z młodszych.
A ja nie byłem nigdy, nie, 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 nie byłem nigdy najmłodszy, bo ze mną e, byłbym najmłodszy, gdyby razem ze mną do Rady Miasta nie dostał się e, Damian Chełminiak.
No właśnie, nie, a no tak. Tak jest.
E, Damian, e, że tak powiem, ten tytuł mi zabrał, ale, ale e, to jak gdyby nie ma znaczenia.
Aha.
E, natomiast tak jak powiedziałem, ja się tutaj urodziłem. E, chciałbym tutaj dożyć swoich dni, być może uda mi się też zatrzymać moich synów i żeby tak było, to muszę przynajmniej w takim zakresie, w jakim mogę, tą najbliższą, najbliższe otoczenie zmieniać. I zdecydowanie wolę tak to robić, niż siedzieć za ekranem komputera czy przed komórką i hejtować wszystko i wszystkich i mówić, że jest źle i że można inaczej.
Dokładnie.
To jak można inaczej, to proszę bardzo. Zapraszam do współpracy.
Dokładnie. A to będzie udowadniał pan Krzysztof Kukucki, zastępca prezydenta Włocławka. Głowa pełna pomysłów, jak słyszymy, teraz trzeba realizować. Dziękuję bardzo za miłą rozmowę i zapraszam oczywiście do kolejnych spotkań.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu.
Dziękuję bardzo.